Topografia terroru w Berlinie. Jednym z najczęściej odwiedzanych miejsc pamięci w Berlinie jest topografia terroru. Na terenie dzisiejszego Muzeum Topografia Terroru, niedaleko Potsdamer Platz, mieściły się w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim do tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym najważniejsze siedziby niemieckiego nazistowskiego terroru, Biuro Tajnej Policji Państwowej z własnym aresztem domowym, Gestapo, dowództwo S S Rzeszy, Służba Bezpieczeństwa S S, a podczas drugiej wojny światowej także Główny Urząd Bezpieczeństwa Rzeszy. W nowym budynku, w Centrum Wystawy Stałej Topografia Terroru, znajdują się centralne instytucje S S i policji w trzeciej Rzeszy, jak i również zbrodnie popełnione przez nie w całej Europie. Oprócz przedstawienia systemu terroru sprawców, wystawa zwraca również uwagę na różne grupy ofiar nazistowskiego reżimu. Wystawa jest prezentowana w języku angielskim i niemieckim. Została podzielona na pięć odcinków. Narodowi socjaliści przejmują władzę, instytucje terroru, czyli S S i policja, terror, prześladowania i zagłada na terenie trzeciej Rzeszy, S S i Główny Urząd Bezpieczeństwa Rzeszy w krajach okupowanych, w tym Polska, koniec wojny i okres powojenny. Fragment ekspozycji dotyczy również Polski. Niestety minusem tej wystawy dotyczącej Polski jest to, że właściwie wystawa kończy się na roku tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim, czyli na powstaniu w getcie warszawskim. Natomiast zapomina się o powstaniu warszawskim, ale także o wypędzeniu warszawiaków, prześladowaniach w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym czy czterdziestym piątym narodu polskiego. Na zewnątrz budynku, wzdłuż ulicy Niederkirchner Straße, znajduje się wystawa dotycząca Berlina w okresie władzy niemieckich nazistów.
Zapraszamy do subskrypcji naszego historycznego kanału. Kliknij na czarną ikonkę i subskrybuj. Dziękujemy i do zobaczenia.